Witajcie, ja jestem TheWavemath, a to jest kolejny odcinek z naszej serii Let's Play FIFA12. Tak, dzisiaj mieliśmy rozegrać mecz z Podbeskidziem, ale co się stało? Przecież już graliśmy z Polonią. Ojejku, czemu mam powtórzony mecz z Polonią? Kurczę, chyba nie zapisałem wtedy gry. Tak. Tak, no bo formację miałem 4-4-2, oj. Szkoda trochę. Dobrze, więc zmieniamy na 4-4-2 i szybko do składu. Ćwielong za Diaza i tutaj Voskamp <clears throat> za Gikiewicza. Jeszcze Gikiewicz musi wejść na ławkę, bo gdyby była jakaś kontuzja któregoś z zawodników lub po prostu gdybym chciał kogoś zmienić, to będę miał po prostu zmiennika na pozycję napastnika. Dobrze, no to to by było w składzie na tyle. Skład już mam dobry. Dlatego... A właśnie, jeszcze miałem coś zrobić. Przesymuluję sobie do 14 dnia. A scouting. Mieliśmy dać jeszcze scouting, daliśmy w ostatnim odcinku. Dobrze, to dam też po meczu z Polonią. Tak, i chciałam jeszcze coś dodać do tego, jak będziemy zaczynać. Dobra, stroje mogą być. Że chcę sobie zmienić poziom trudności na początkujący, ponieważ nie ogarniam jeszcze tak dobrze zawodowca. A kiedy zagramy około 10-5 meczów na początkującym, to może ogramy się z zawodowcem. Obniżenie trudności jest i... Tak. Okej, no to widzimy się zaraz po tym meczu. Do zobaczenia. Witam Was z powrotem po pierwszym meczu w tym odcinku. W tym meczu udało mi się wygrać z Polonią Warszawa 2-1 po bramce Johana Voskampa i Łukasza Gikiewicza. Tak, czyli przechodzimy dalej. I po tym meczu miałem zrobić żeby scout nam szukał zawodników. Na Celebana za 600 tysięcy, dziękuję bardzo. Miałem na scouting, to będzie tak, szkółka juniorów. A moja drużyna juniorów? Nie mam nikogo? Aha, bo scouting, zapomniałem. Scout dostępny, rozpocznij scouting. Europa Środkowa, do Holandii miało, tak, do Holandii. A nie w tą stronę. Holandia, 3 miesiące, typ rozgrywający. Taki zawodnik nam się bardzo przyda. Dobrze, czyli scout już wyruszył. A my jak na razie jesteśmy na chyba 11 miejscu w tabeli, dobrze widziałem. I gram teraz z Podbeskidziem. Ten mecz też rozegram w tym odcinku. A teraz chcę sprawdzić morale, to jest forma, energia. Ojejku, jejku.
Bardzo są zmęczeni wszyscy zawodnicy z tego co widzę. No. Poczekaj, możemy kliknąć przycisk wymień cały skład. Aha, czyli to nie zadziałało, czy zadziałało? Zadziałało, czyli wymieniliśmy tych zawodników, których mogliśmy wymienić, czyli będziemy grali takim składem. No dosyć ryzykowne, ale jak na mecz z ostatnią drużyną w tabeli, czyli z Podbeskidziem, powinien nam chyba wystarczyć. No to ja będę już symulował sobie, żeby dojść do tego meczu. Piotr Pawłowski rozpoczyna scouting. Dobrze, cieszę się. Bardzo mnie to cieszy. I zaraz rozegram sobie mecz z Podbeskidziem. To znaczy ja nie rozegram go na wizji, ale wy będziecie znać jeszcze jego wynik w tym odcinku. Oj, nie! Ło, już się bałem, bo klawiatura mi się trochę zacięła. Klasyczne, tak? No poczekajcie, macie jakieś... No dobra, nie będą takie wyjazdowych ani w domowych. Ale ja nie chcę na zawodowcu. Oj, minuty mają być 5. Tylko na początku, chociaż minuty 4 też mogą być. Obniżenie tak. Tutaj najbardziej się obawiam ich lewego napastnika Cieślińskiego i lewego pomocnika Rogalski. To są chyba najgroźniejsi ich zawodnicy, a tutaj skład bardzo dobry. Ale Szewczuk i Gikiewicz to mnie troszeczkę martwi, że nie ma ani Diaza, ani Wuskampa. Ale co tam, no to my się widzimy po tym meczu. Do zobaczenia. Witam Was już po drugim meczu w tym spotkaniu. Teraz udało mi się wygrać z Podbeskidziem 2-0. A zawodnikiem meczu został Tomasz Szewczuk. Według mnie absolutnie zasłużenie, ponieważ strzelił obydwie bramki i ogólnie rozegrał dobry mecz. Tak, od razu przechodzimy do menu głównego. I zaraz będziemy już kończyć ten odcinek, ponieważ rozegraliśmy już dwa mecze. W tabeli przesunęliśmy się na trzecie miejsce, co bardzo dobrze świadczy. Ten odcinek był bardzo udany. A nasz skład... Znowu są zmęczeni. O kurczę. Będę co chwilę zmieniał... Poczekaj, wymień cały skład. Tutaj jest przycisk. Oj, no był. Nie chcę zmienić nic, ja chcę... Tutaj wymień cały skład. Okej.
No i mamy. To jest forma zmęczenia. O, to będę tak robił po prostu, że zmieniał, bo po prostu oni już nie są tak zmęczeni, oni są już w ogóle prawie zmęczeni. Dlatego będę zawsze wymieniał cały skład. Chyba że będzie jakaś wyjątkowa sytuacja, Liga Mistrzów czy Puchar. Zobaczymy. Dobrze. Więc skład na następny odcinek mam już przygotowany. Jeszcze chciałem zobaczyć na rynku transferowym, kupić zawodników na pozycję jakiego bramkarza? Napastnika. Ponieważ mamy tylko dwóch zmienników, a przydałby się jeszcze jeden. Ojejku. Ile taki? 5 milionów. A tego mogę? Też wypożyczymy tego. O kurde. To może inaczej, maksymalna wartość będzie 70. I poszukamy zawodników. No kogo my tu mamy? Jakiś młody zawodnik. Morata. Ile on będzie warty? Nie stać go na nas. Janiksak, bo może zejdziemy sobie na sam dół. On tutaj na przykład jest wypożyczony. Federico nie, to nie starczy. Simon Cox. Jazalda może? Jest wypożyczony. Na niego nas nie stać. Dobra, no to jedziemy na sam dół. Tutaj może 1 100 000. 2, o, tutaj może. A ten ma 60. Dobrze, chyba sobie odpuścimy i będziemy już kończyć ten odcinek, a więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. No i cześć!